Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Nie możesz mieć szczerej rozmowy z narcyzem. Nie możesz mieć szczerej rozmowy z narcyzem. Nie możesz się z nim połączyć na poziomie emocjonalnym. Nie jesteś w stanie sprawić, by narcyz spojrzał z twojego punktu widzenia. Nie możesz sprawić, aby narcyz postawił się w twojej sytuacji. Nie jesteś temu winien. Dzieje się tak, ponieważ narcyz jest niezdolny do tego, by odbyć z tobą szczerą rozmowę, szczerą konwersację, lub też nie ma ochoty tego robić. Narcyz skupia się wyłącznie na sobie samym i jest pozbawiony empatii. Narcyz jest pozbawiony uczuć wyższych. Skupia się tylko na własnych potrzebach. Narcyz dba tylko o własne potrzeby. Kiedy spotykasz go na początku, to może się wydawać, że się tobą interesuje. Może się wydawać, że obchodzi go to, co ty chcesz, czy też to, jak się czujesz. Lecz narcyz wykorzystuje cię dla własnych potrzeb. Narcyz cię analizuje, testuje, studiuje. Chce zebrać o tobie jak najwięcej informacji, tak by móc cię pozyskać i zabezpieczyć jako swoje źródło zasilania. To, co robi narcyz, nie ma nic wspólnego z tym, że chce cię poznać. Nie obchodzisz narcyza. Nie dba o twoje uczucia, nie dba o twoje zainteresowania. Nie obchodzą go. One nic dla niego nie znaczą.
Za wyjątkiem sytuacji, w której narcyz może ich użyć, wykorzystać przeciwko tobie. Za wyjątkiem sytuacji, kiedy narcyz może ich użyć dla własnych korzyści, by przyniosły mu w jakiś sposób korzyści. To jedyny okres czasu, w którym może się wydawać, że narcyzowi na tobie zależy, że o ciebie dba. Wtedy, kiedy jego potrzeby, jego zachcianki, jego żądania są realizowane, są spełniane. Kiedy musi cię zmanipulować, by dostać to, co chce. Może się wydawać, że narcyzowi zależy. Może się wydawać, że narcyz się tobą interesuje, lecz tak naprawdę go nie obchodzisz. Tak naprawdę go nie interesujesz. Wszystko skupia się na narcyzie. Wszystko skupia się wokół narcyza. Narcyz jest pozbawiony empatii. Nie jest w stanie cię zrozumieć. Nie może cię zrozumieć. Nie może podzielać twoich uczuć. Nie może podzielać twojego spojrzenia, twojego punktu widzenia. Narcyz ma ograniczone zdolności, by zrozumieć czy poczuć to, czego doświadczasz. Narcyz ma ograniczone zdolności, by postawić się w twojej sytuacji, by postawić się na twoim miejscu. Narcyz nie może odnieść się do tego, co doświadczasz. Dlatego też nie może ci pomóc. Nie jest w stanie wejść w twoją skórę, w twoje buty, co sprawia, że czujesz się nieakceptowany. Sprawia to, że czujesz się osamotniony. Czujesz się tak, jakby twoje uczucia się nie liczyły, jakby nie miały żadnego znaczenia. Czujesz się przez to tak, jakbyś wcale nie istniał. Zamiast próbować cię zrozumieć czy poczuć, czego doświadczasz, Narcyz będzie projektować, przerzucać własne emocje na ciebie. Empatia charakteryzuje się tym, że możemy zobaczyć to, jak inni się czują. Narcyz może zobaczyć tylko to, jak on sam się czuje. I to jest właśnie to, co będzie projektować na ciebie, co będzie na ciebie przerzucać. Narcyz bierze własne doświadczenia, własne emocje, uczucia i projektuje, przerzuca, przenosi je na ciebie, sprawiając, że czujesz się nieakceptowany, zostawiając cię z poczuciem, że nie słuchał nawet tego, co mówiłeś. Bardzo często tak właśnie jest. Narcyz nie słucha tego, co masz do powiedzenia. Nie obchodzi go to, za wyjątkiem sytuacji, gdy odnosi się to w jakiś sposób do niego. Jeśli nie mówisz bezpośrednio o narcyzie, to nawet nie będzie słuchał tego, co masz do powiedzenia. Będzie natomiast czekać, aż skończysz mówić, czy też ci przerwie i zacznie mówić o własnych doświadczeniach i będzie przerzucać, projektować własne emocje na ciebie. Narcyza nie interesuje to, co masz do powiedzenia. Narcyza nie interesuje to, przez co przechodzisz, za wyjątkiem sytuacji, kiedy w jakiś sposób dotyczy to jego. Za wyjątkiem sytuacji, kiedy narcyz mógłby coś na tym stracić. Są to jedyne okoliczności, kiedy może mu zależeć, kiedy mu zależy. Nawet wówczas narcyz w dalszym ciągu będzie projektować swoje emocje na ciebie. Przerzuci na ciebie winę, sprawi, że poczujesz się tak, jakby to była twoja wina. Z narcyzem nie możesz mieć szczerej rozmowy. Nie możesz mieć z nim głębokiej więzi emocjonalnej.
Nie możesz rozmawiać o rzeczach, które naprawdę mają znaczenie. Nie możesz rozmawiać o rzeczach, które wiele dla ciebie znaczą. Narcyza nie interesuje nic poza nim samym. Nie ma zdolności, nie ma możliwości, by podzielać twoje uczucia. To sprawia, że czujesz się nieakceptowany. To sprawia, że czujesz się samotny. Czujesz się tak, jakbyś był w takiej relacji, w takim związku zupełnie sam. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.